Jesteśmy na ścieżce rowerowej imienia Ryszarda Szurkowskiego, ścieżce, która biegnie trasą dawnej kolejki wąskotorowej. Najprawdopodobniej jedyna taka na Dolnym Śląsku, a być może także w Polsce. Raz biegnie między stawami, innym razem środkiem lasu. Zapraszamy do Doliny Baryczy, zapraszamy do Milicza. Piotr Lech, burmistrz gminy Milicz.
Jesteśmy w przepięknej krainie, krainie Doliny Baryczy, w gminie Żmigród. Od lat jako gmina stawialiśmy na turystykę. W ostatnich latach wybudowaliśmy blisko 30 km bezpiecznych dróg rowerowych. Chcemy część tych odcinków włączyć do projektu Cyklostrady Dolnośląskiej, a są to drogi o nawierzchni głównie bitumicznej i z betonu wałowanego o szerokości od 2 do 3 metrów. Do zobaczenia, wspólnie spotkamy się na tych wspaniałych trasach. Robert Lewandowski, burmistrz gminy Żmigród.
Zapraszam na 14-kilometrową drogę rowerową na odcinku Wołów-Lubiąż. Jest to przepiękna trasa rowerowa z pełną infrastrukturą, z zapleczem technicznym. Dariusz Chmura, burmistrz Wołowa.
W związku z tym, że do Prusic można dojechać w zaledwie 20 minut, chcielibyśmy, aby gmina Prusice i miasto Prusice było dolnośląskim park and bike'iem, czyli takim miejscem, gdzie można bardzo szybko przyjechać z Wrocławia i pojechać dalej. A gdzie można pojechać? Dziś można bezpośrednio naszą rowerostradą dojechać do Żmigrodu i do Wołowa, a już za chwilę do Obornik Śląskich i do Wołowa. Także zachęcam Państwa do tego, żebyście skorzystali z naszego park and bike'u, bo wszystkie drogi prowadzą do Prusic. Igor Bandrowicz, burmistrz miasta i gminy Prusice.
Zapraszamy do naszej krainy rowerowej przez moją gminę, czyli gminę Oborniki Śląskie. W przyszłym roku zostanie wybudowana już cała oś północ-południe, gdzie to piękne miejsce będzie połączone z Wrocławiem. Także zapraszamy wszystkich do korzystania z uroków przyrody północy Dolnego Śląska.
Arkadiusz Poprawa, burmistrz Obornik Śląskich.
Powiat trzebnicki pozyskał środki, aby połączyć powiat trzebnicki z powiatem milickim i w tym celu wybudował drogę Gruszeczka Książęca Wieś. Małgorzata Matusiak, starosta powiatu trzebnickiego. Razem budujemy dla Was Dolnośląską Krainę Rowerową.